Zapraszam Cię w podróż przez całą opowieść Biblii. Od chwili, gdy Bóg rozdarł ciszę i wypowiedział światło do istnienia, aż po wizję odnowionego świata, nowego nieba i nowej ziemi. To największa opowieść, jaką kiedykolwiek usłyszał człowiek. Historia rozciągnięta na tysiąclecia, pokazująca, jak Bóg nieustannie działał, by przyprowadzić zagubioną ludzkość z powrotem do siebie. I choć zmieniają się epoki, języki i królestwa, w tej opowieści wciąż powraca jedno pytanie. Czy człowiek zdoła odpowiedzieć na miłość Boga zaufaniem i czy Bóg przestanie kochać, kiedy człowiek znów zbłądzi? Ta historia od początku do końca pokazuje, że Bóg nie jest Bogiem jednego momentu. On jest Bogiem drogi. Bogiem, który prowadzi, czasem przez światło, czasem przez pustynię, ale zawsze ku temu, co ma sens. W tej historii spotkasz ludzi wiernych i ludzi upadłych. Zobaczysz znaki i cuda, dramaty i zwycięstwa. Odkryjesz, że żadna obietnica wypowiedziana przez Boga nie pozostała pusta. Od pierwszego człowieka w ogrodzie pełnym harmonii, aż po Jezusa oddającego życie na krzyżu. Od arki unoszącej się na wodach potopu, aż po wizję przyszłości zapisane w objawieniu. Każdy fragment tej opowieści prowadzi do jednego celu, do Bożego planu zbawienia, który odmienia wszystko. I gdy patrzysz na nią jak na jedną wielką całość, zaczynasz widzieć, że nic nie jest przypadkowe. Przymierza, wyjście z niewoli, słowa proroków, upadki królów, łzy wygnania, wszystko jakby układa się w drogę, która prowadzi ku temu, który miał przyjść i przywrócić człowieka do Ojca. Na samym początku istniał tylko Bóg. Nie było jeszcze gwiazd, nie było ziemi ani światła. Całą przestrzeń wypełniała pustka i ciemność. I właśnie wtedy wydarzyło się coś, co na zawsze odmieniło rzeczywistość. Bóg przemówił, a Jego słowo miało moc stwarzania. Z chaosu wyłonił się porządek, a z ciemności narodziło się światło. To słowo Boga nie było tylko dźwiękiem. Było mocą. Było początkiem ładu. Było jak pieczęć mówiąca, że świat nie jest dziełem przypadku, ale decyzji miłości. I to pierwsze światło staje się jak zapowiedź całej Biblii. Bóg przychodzi do ciemności i nie cofa się przed nią. On ją rozprasza. Dzień po dniu Bóg wypowiadał kolejne słowa, a wszechświat odpowiadał istnieniem.
Najpierw rozbłysła jasność, potem pojawiło się sklepienie nieba. Wody ustąpiły miejsca lądowi, a ziemia zaczęła rodzić rośliny. Na niebie zabłysło słońce, pojawił się księżyc, a rytm dni i nocy został ustanowiony. Zwierzęta napełniły morza, powietrze i ziemię. Po każdym dniu Bóg spoglądał na swoje dzieło i widział, że jest dobre. I to dobre jest tu kluczowe, bo pokazuje, że Bóg nie tworzy świata z pogardy, ale z radości, że życie ma w sobie pierwotną dobroć, nawet jeśli później zostanie zranione. A ten rytm stworzenia mówi jeszcze coś. Bóg wprowadza harmonię, nadaje granice wodom, ustanawia rytm czasu. Jakby od początku uczył, że prawdziwe życie nie rodzi się z chaosu, ale z ładu. Jednak szósty dzień był wyjątkowy. Wtedy Bóg postanowił stworzyć istotę inną niż wszystkie pozostałe, człowieka. Nie tylko przez słowo, ale w szczególny sposób. Ulepił go z prochu ziemi i tchnął w niego własne życie. Tak powstał Adam, noszący w sobie Boże tchnienie, zdolny do relacji, do miłości i do wyboru. A obok niego Bóg postawił kobietę, Ewę, aby nie był sam, aby mogli razem żyć w bliskości i jedności. Człowiek został stworzony na obraz Boga, to znaczy z pragnieniem miłości, z pragnieniem sensu, z głodem prawdy. I to jest ogromna godność, ale i ogromna odpowiedzialność, bo w człowieku jest wolność, a wolność oznacza, że miłość może być wybrana albo odrzucona. Bóg przygotował dla nich miejsce doskonałe. Ogród Eden był przestrzenią harmonii, piękna i obfitości. Rosły tam drzewa, które cieszyły oczy i dawały pożywienie. Pośrodku ogrodu stało drzewo życia oraz drzewo poznania dobra i zła. Adam i Ewa mieli wszystko, czego potrzebowali. Istniała tylko jedna granica, jedno pole zaufania. Nie sięgać po owoc, który nie był im dany. Eden był jak dom, w którym niczego nie brakuje. I właśnie dlatego jedna granica staje się miejscem próby. Nie próby siły, ale próby serca. Bo w relacji zawsze istnieje miejsce, w którym człowiek mówi „ufam ci” albo mówi „wolę sam”. Gdy jednak pojawił się wąż, zasiał w sercu Ewy wątpliwość. Podważył słowo Boga i obiecał coś, co brzmiało jak mądrość i wolność. Owoc wyglądał kusząco. Ewa sięgnęła po niego, a potem podała go Adamowi. I w jednej chwili niewinność pękła. Pojawił się wstyd, lęk i ukrywanie się. To jest moment, w którym do świata wchodzi pęknięcie. Nie tylko między człowiekiem a Bogiem, ale też między człowiekiem a człowiekiem.
I nagle człowiek, który był stworzony do bliskości, zaczyna się bać. Zaczyna się zasłaniać. Zaczyna się chować. Gdy Bóg przyszedł do ogrodu, człowiek schował się przed nim. Zamiast prawdy pojawiły się wymówki i oskarżenia. Bóg ogłosił konsekwencje wyboru, trud, cierpienie i śmierć. A jednak nawet w tym momencie nie odwrócił się od człowieka. Zapowiedział, że przyjdzie czas, gdy zło zostanie pokonane, że potomek kobiety zmiażdży głowę węża. To pierwsza obietnica zbawienia. Jakby Bóg powiedział, to nie będzie ostatnie słowo. Upadek nie jest finałem. Zło nie będzie panować wiecznie. I od tego momentu cała Biblia jest drogą tej obietnicy, obietnicy, że Bóg przyjdzie, by naprawić to, co człowiek popsuł. Po opuszczeniu Edenu historia potoczyła się dalej. Adam i Ewa doczekali się synów. Zazdrość doprowadziła do pierwszego bratobójstwa, a grzech zaczął zatruwać relacje między ludźmi. Świat się zaludniał, ale serca stawały się coraz twardsze. Bóg widział, jak głęboko sięga zepsucie i postanowił oczyścić ziemię. Kain i Abel są jak pierwsze echo tego, co będzie wracać. Człowiek pragnący uznania, człowiek, który nie umie znieść, że ktoś inny jest przyjęty. Zamiast rozmowy pojawia się przemoc, zamiast skruchy pojawia się ucieczka. A grzech, raz wpuszczony do serca, zaczyna się rozprzestrzeniać jak ogień. Pośród powszechnego zła znalazł się jednak człowiek, który zaufał Bogu, Noe. Otrzymał polecenie zbudowania arki, by ocalić swoją rodzinę i stworzenie. Gdy przyszły wody potopu, wszystko zostało przykryte. A gdy wreszcie deszcze ustały, arka spoczęła na górach. Noe złożył Bogu ofiarę, a Bóg zawarł z nim przymierze, dając znak tęczy, obietnicę wierności. Arka staje się obrazem ratunku, który pochodzi nie z ludzkiej potęgi, ale z posłuszeństwa. Noe buduje, choć inni drwią. Noe wierzy, choć nie widzi jeszcze spełnienia. A gdy wszystko się kończy, Bóg nie tylko ratuje, Bóg obiecuje. Tęcza staje się znakiem, że Bóg nie jest Bogiem zniszczenia, ale Bogiem przymierza. Ludzkość znów zaczęła się rozmnażać, ale zamiast iść drogą Boga, zapragnęła sławy i potęgi. Wzniesiono wieżę, by uczynić sobie imię. Wtedy Bóg pomieszał języki i rozproszył ludzi po całej ziemi, pokazując, że prawdziwa jedność nie rodzi się z pychy.
Wieża Babel pokazuje, jak człowiek próbuje się zbawić sam, przez budowanie, przez kontrolę, przez wielkość. Ale jedność zbudowana na pysze zawsze kończy się rozbiciem. Bóg rozprasza ludzi nie z okrucieństwa, lecz z miłosierdzia, by zatrzymać pychę, która prowadzi do tyranii. Wśród rozproszonych narodów Bóg wybrał jednego człowieka, Abrama. Wezwał go, by opuścił znane miejsce i zaufał obietnicy. Abram uwierzył. Jego imię stało się Abraham, a jego życie początkiem nowego narodu. Choć lata mijały, a nadzieja wydawała się słaba, Bóg pozostał wierny i dał mu syna, Izaaka. Abraham jest jak początek wielkiej drogi wiary. Wyjdź, mówi Bóg, a ja ci pokażę. I Abraham wychodzi. Nie rozumie wszystkiego, ale idzie. Potem przychodzi próba, kiedy Bóg prosi o to, co najcenniejsze, i Abraham uczy się, że Bóg nie jest Bogiem, który zabiera życie, ale Bogiem, który je daje. Dalej historia toczyła się przez losy patriarchów, niewolę w Egipcie, wyjście pod wodzą Mojżesza, przymierze na pustyni, drogę do ziemi obiecanej, czas sędziów i królów, przez Dawida i Salomona, przez wzloty i upadki, przez proroctwa i obietnice, wszystko zmierzało ku jednemu, ku przyjściu Mesjasza. Syn Izaaka Jakub zostaje przemieniony w Izraela, człowieka, który walczy z Bogiem i wychodzi z tej walki odmieniony. Jego synowie stają się zalążkiem dwunastu plemion. Jeden z nich, Józef, sprzedany przez braci, trafia do Egiptu. I właśnie tam historia robi zwrot, bo Bóg potrafi użyć nawet zdrady, by przygotować ratunek. Józef, po latach upokorzeń, staje się narzędziem ocalenia, nie tylko dla Egiptu, ale i dla własnej rodziny. A jego słowa do braci brzmią jak zapowiedź całej Ewangelii, że Bóg potrafi odwrócić zło w dobro. To nie jest tylko zapis dawnych wydarzeń. To opowieść o Bogu, który nigdy nie przestał szukać człowieka. Historia miłości, która przetrwała zdrady, wierności silniejszej niż upadek, przebaczenia, które otwiera nowy początek. Historia, która prowadzi do Jezusa i do nadziei zdolnej odmienić twoje życie. I dlatego nawet gdy w tej historii pojawia się niewola, cierpienie i ciemność, to nie jest koniec.
To jest przestrzeń, w której Bóg zaczyna działać jeszcze mocniej. Sława mądrości Salomona rozniosła się daleko poza granice Izraela. Mówiono o nim nie tylko jako o królu, lecz jako o człowieku, który rozumiał życie. Potrafił mówić o świecie natury i o ludzkim sercu, o roślinach i zwierzętach, o tym, co widzialne i o tym, co ukryte. Tworzył przysłowia i pieśni, a jego imię stało się znane w odległych krajach. Władcy i możni przybywali, by usłyszeć jego słowa i zobaczyć królestwo, którym rządził. Ale zanim pojawił się Salomon, zanim Izrael poznał czasy królów, Bóg przeprowadził swój lud przez moment, który stał się sercem ich tożsamości, przez wyjście z niewoli. Jedna z historii najbardziej zapadła w pamięć ludzi. Dwie kobiety stanęły przed królem. Każda z nich twierdziła, że to ona jest matką tego samego dziecka. Nie było świadków ani dowodów. Salomon polecił przynieść miecz i wydał polecenie, które wstrząsnęło wszystkimi, by dziecko zostało podzielone. Wtedy serce prawdziwej matki nie wytrzymało. Wolała oddać dziecko, byle tylko je ocalić. Druga nie zaprotestowała. I w tej chwili król zrozumiał, gdzie jest prawda. Oddał dziecko tej, która potrafiła zrezygnować z własnego prawa, by ratować życie. A ludzie, słysząc tę historię, zaczęli rozumieć, że Bóg pragnie mądrości, która broni życia. Mądrości, która nie krzywdzi, ale rozpoznaje prawdę. Mądrości, która potrafi zobaczyć serce, a nie tylko słowa. Największym dziełem Salomona nie była jednak ani jego sława, ani bogactwo, lecz świątynia w Jerozolimie powstawała przez lata z niezwykłą dbałością o każdy szczegół. Złoto zdobiło jej wnętrze i zewnętrzne ściany, a całe miejsce miało być znakiem obecności Boga pośród ludu. Gdy nadszedł dzień poświęcenia, kapłani wnieśli Arkę Przymierza do najświętszej części świątyni. Wtedy chwała Boga objawiła się w sposób tak potężny, że kapłani nie mogli kontynuować służby. Obłok wypełnił dom Pana jak pieczęć z nieba. Arka Przymierza była znakiem drogi, którą Bóg prowadził swój lud od samego początku, od pustyni, przez wędrówkę, przez przymierze. To w Arce przechowywano świadectwo, że Bóg mówił, że Bóg prowadził, że Bóg dawał prawo jako drogę życia.
Salomon zwrócił się wtedy do Boga w modlitwie. Wyznawał z pokorą, że żadne mury nie są w stanie ogarnąć tego, który stworzył niebo i ziemię. A jednak prosił, by to miejsce stało się przestrzenią spotkania, by każdy, kto przyjdzie z ciężarem winy, z wołaniem o pomoc lub z pytaniem o drogę, znalazł odpowiedź. I to jest niezwykłe, bo ta modlitwa zapowiada, że świątynia nie ma być tylko symbolem potęgi, lecz miejscem, gdzie człowiek może wrócić, gdzie może prosić o przebaczenie, gdzie może szukać światła i gdzie Bóg ma słuchać, nawet jeśli człowiek przyjdzie z sercem pokruszonym. Czasy Salomona były okresem pokoju i dobrobytu. Naród żył w bezpieczeństwie, ziemia wydawała plon, a królestwo rozciągało się szeroko. Handel łączył Izrael z dalekimi krajami, a do Jerozolimy napływały dobra, które w tamtych czasach były symbolem potęgi świata. Nawet królowa Saby, zaintrygowana opowieściami o mądrości i bogactwie, przybyła osobiście. Gdy zobaczyła wszystko na własne oczy, zrozumiała, że słowa, które do niej docierały, nie oddały nawet części rzeczywistości. A jednak, zanim pojawił się ten złoty czas, Izrael musiał przejść przez drogę, która uczyła ich, że prawdziwe bogactwo nie zaczyna się od złota, ale od wolności. Z biegiem lat ten blask zaczął jednak gasnąć. Salomon coraz częściej opierał swoje decyzje na politycznych układach, a nie na zaufaniu Bogu. Zawierał sojusze poprzez małżeństwa. A wraz z nimi do jego domu wchodziły obce wierzenia. Jego serce stopniowo oddalało się od prostoty i wierności, jaką znał z czasów Dawida. Dla zadowolenia swoich żon zaczął budować miejsca kultu dla cudzych bogów. I właśnie wtedy pojawiła się rysa, która z czasem rozdarła całe królestwo. To pęknięcie nie zaczęło się w polityce, ono zaczęło się w sercu. Bo kiedy serce odchodzi od Boga, nawet najpiękniejsze rzeczy zaczynają tracić sens. Po śmierci Salomona tron objął jego syn Roboam. Lud jednak był zmęczony ciężarami, jakie dźwigał przez lata, podatkami i przymusową pracą. Przyszli z prośbą, by nowy król okazał im łaskę. Starsi doradcy mówili: zdobądź ich serca, a pozostaną wierni. Roboam jednak odrzucił ich mądrość i posłuchał młodych, którzy doradzali twardość i siłę. Jego odpowiedź była surowa i arogancka. I tak naród, który miał być jednością, zaczął się rozpadać.
A kiedy ludzie tracą jedność, zaczynają tracić także pamięć o tym, co ich zbudowało. Wtedy nastąpił rozłam. Plemiona północy odwróciły się od domu Dawida i ustanowiły własne królestwo. Na północy powstał Izrael, na południu pozostała Juda. To, co było zapowiadane, stało się rzeczywistością. I od tego momentu historia staje się coraz bardziej dramatyczna, bo podzielone królestwa są słabsze, a ich serca coraz częściej oddalają się od Boga. Jeroboam, nowy władca północy, obawiał się jednego, że lud wróci sercem do Jerozolimy. Dlatego stworzył własny system religijny. Ustawił złote cielce, zmienił święta i ustanowił kapłanów według własnego uznania. W ten sposób powstał kult, który mieszał prawdę z fałszem i na długo zatruł duchowe życie królestwa. To był moment, w którym religia stała się narzędziem kontroli, a kiedy religia przestaje prowadzić do Boga, staje się ciężarem, który niszczy duszę. Od tej chwili drogi obu państw coraz bardziej się rozchodziły. Izrael zmieniał królów, a niemal każdy z nich prowadził lud ku bałwochwalstwu. Juda trwała dłużej przy dynastii Dawida i czasem pojawiali się władcy, którzy próbowali wrócić do Boga. Mimo to oba narody słabły, aż stały się bezbronne wobec potęg świata. I w tym miejscu Bóg zaczyna mówić jeszcze wyraźniej, przez proroków, którzy są jak światło w ciemności. Bóg jednak nie przestał przemawiać. W najciemniejszych czasach powoływał proroków, którzy mówili prawdę bez strachu. Eliasz stanął przeciw Achabowi i Jezebel, którzy chcieli wykorzenić wiarę w Boga. Zapowiedział suszę i susza przyszła. A na górze Karmel postawił naród przed wyborem. Gdy się modlił, ogień spadł z nieba, a lud zrozumiał, że Bóg żyje. A potem przyszedł Elizeusz, prorok, przez którego Bóg czynił znaki. Uzdrawiał, wskrzeszał, ratował, pokazywał, że Bóg jest blisko zwykłych ludzi. Prorocy przypominali narodowi, że problem nie jest w braku polityki, ale w braku serca. Że największym grzechem jest zapomnienie. Nawet Eliasz jednak doświadczył załamania. Po zwycięstwie ogarnął go lęk i samotność. Chciał umrzeć. I właśnie wtedy Bóg objawił się nie w huku i ogniu, lecz w ciszy. Dał mu odpoczynek, pokarm i cichy szept.
Pokazał, że nie jest sam i przygotował dla niego następcę, Elizeusza. I ten cichy szept jest jak obraz działania Boga w całej Biblii. Bóg nie zawsze przychodzi w spektakularnych znakach. Czasem przychodzi w ciszy serca. Czasem podnosi człowieka w sposób prosty, czuły, łagodny. Izrael jednak nie zawrócił. Północne królestwo zostało zniszczone przez Asyrię, a lud rozproszony. Juda przetrwała dłużej, lecz i ona powtórzyła te same błędy. Babilon uderzył na Jerozolimę, świątynia została spalona, a naród uprowadzony do niewoli. To był moment, kiedy ludzie myśleli, że wszystko się skończyło, że jeśli świątynia upadła, to upadła również ich nadzieja. A jednak nawet w tym miejscu Bóg nie milczał. Na wygnaniu lud płakał i pytał, czy Bóg o nich zapomniał, a jednak On nadal mówił. Przez proroków przypominał, że niewola nie jest końcem. Daniel, Ezechiel i inni byli znakiem, że Bóg jest obecny nawet na obcej ziemi. Daniel był wierny, choć żył w pogańskim świecie. Modlił się, nawet gdy zakazywano modlitwy, i Bóg ratował go z lwiej jamy. Trzej młodzieńcy nie pokłonili się złotemu posągowi i Bóg przeprowadził ich przez ogień. Ezechiel widział wizje, w których Bóg obiecywał nowe serce i nowego ducha. Obiecywał, że choć lud czuje się jak wyschnięte kości, on potrafi tchnąć życie w to, co martwe. W końcu Persowie pokonali Babilon, a król Cyrus pozwolił Żydom wrócić. Wrócili do ruin. Jedni płakali nad utraconą chwałą, inni cieszyli się nowym początkiem. Dzięki wytrwałości, prorokom i odwadze odbudowano świątynię, a później mury miasta. Ezra czytał prawo, a lud płakał, bo zrozumiał, jak daleko odszedł. Nehemiasz podniósł mury, choć wrogowie szydzili i grozili. A Bóg pokazał, że nawet ruiny mogą stać się początkiem odbudowy, jeśli człowiek wraca do Niego. Ale to nie był koniec historii. Po latach ciszy Bóg przygotowywał coś większego. W Nazarecie żyła Maryja, która usłyszała słowa zmieniające świat. Jezus przyszedł w prostocie, nauczał, uzdrawiał, przebaczał i objawiał Ojca. Został zdradzony i zabity, lecz śmierć go nie zatrzymała. Zmartwychwstał, a jego uczniowie, umocnieni Duchem Świętym, ponieśli Ewangelię aż po krańce ziemi. On był spełnieniem obietnicy. Tym, na kogo czekała cała historia. Tym, który wziął na siebie grzech świata. Tym, który nie przyszedł budować ziemskiego królestwa, ale królestwa serca. Tym, który wprowadził nowe przymierze. Przymierze nie zapisane na kamieniu, ale na ludzkim wnętrzu.
Kościół wzrastał mimo prześladowań. Wierzący cierpieli, ale nie przestali kochać. Apostołowie głosili, choć groziła im śmierć. Paweł wędrował przez imperium, zakładał wspólnoty i pisał listy, które do dziś karmią wiarę. A Biblia kończy się wizją zwycięstwa Boga, świata bez łez, bólu i śmierci. I rozbrzmiewa ostatnie zaproszenie: przyjdź. Objawienie nie kończy się strachem, ale nadzieją. Mówi o Bogu, który otrze wszelką łzę. O świecie, w którym nie będzie już nocy. O mieście, które nie potrzebuje słońca, bo światłem jest sam Bóg. Ta historia nie należy tylko do przeszłości. Ona wciąż trwa. I jeśli chcesz, ty także jesteś jej częścią. Bo ta opowieść nie jest tylko o Adamie, Noem, Abrahamie, Mojżeszu, Dawidzie czy Maryi. Ona jest o człowieku, który się gubi i o Bogu, który szuka. O sercu, które pęka i o miłości, która potrafi uleczyć. I jeśli dziś słyszysz w sobie to ciche przyjdź, to być może właśnie w tym miejscu zaczyna się twoja droga powrotu.